Pan powie, dlaczego masowanie stóp jest takie ważne?
Masowanie stóp to jedna z najważniejszych rzeczy w ogóle w naszym życiu, w naszej egzystencji. A przecież to stopy nas niosą. A na czym pan teraz stoi, trzymając ten mikrofon piękny? Na stopach. Dzięki stopom pan tu przybył, dzięki stopom pan robi karierę. Stopy to są nasze korzenie. Proszę państwa, stopy biorą na siebie, na swoją klatę. Tutaj jest klata stóp, czyli jej poducha, jej pięta. Na siebie wszystko, co my przeżywamy. W stopach znajdują się punkty, receptory, które są połączone z każdą częścią i organem ciała. Tu na przykład jest przysadka mózgowa, pani od razu idzie do góry. Tutaj jest pani prawe oko, które lekko słabnie i stopa to pokazuje. Czyli stopa mówi o człowieku prawie wszystko. Tak, ja czytam ze stopy jak dobry leśnik dyplomowany ze słoja drzewa. Stopa mówi o człowieku wszystko. W jakim jest stanie zdrowia, w jakim stanie zdrowia był. Mało tego, uwaga, trzy kropki, nawet w jakim stanie zdrowia może być. Czyli stopa może powiedzieć, co może się zdarzyć. Czyli może nas przestrzec, nie mylić tu ze stresem. I po takim wymasowaniu stóp, czyli albo wymasowaniu receptorów stóp, to się nazywa refleksoterapia albo akupresura stóp, odżywają receptory, punkty, które mają połączenie z każdą częścią, tak jak wspomniałem, i organem ciała. Tu mamy oczy, mamy serce, mamy kręgosłup, całą podstawę. Masowanie stóp zatem ma ogromny sens. Ten, kto raz to przeżył, to już wie, to już nie trzeba mu mówić. Włączyło się? Cóż pan jeszcze chciał wiedzieć, bo o stopach moglibyśmy tu do rana rozmawiać.
Widzę, że pan ma tu też jeszcze jakieś inne produkty.
No, mamy wspaniałe produkty, ponieważ stopami zajmuję się ponad 40 lat. Produkuję jedne z najlepszych sandałów do akupresury, wkładki ortopedyczne, które mają wszystko, co wkładka mieć powinna, aparaty na haluksy różnego typu, na jeden palec, dwa palce, trzy, cztery podgięte palce. Więc zajmujemy się stopami, bo warto. Stopy to potęga i jak o nich zapomnimy, no to kończy się to bólem. Wielu tu ludzi było, dziesiątki ludzi mówiło, że w nocy stopy ich kręcą, bolą, pieką, swędzą, są jak blachy.
Albo sztywne jak deski, to też wyodrębnia się przy różnego typu schorzeniach, takiego jak cukrzyca, miażdżyca, otyłość, to wtedy te stopy dają znać o sobie. Ale nie tylko. Stopy zawierają w sobie wiele tajemnic. Najważniejsze jest to, by stopy były elastyczne, zdrowe i by były tym, do czego są stworzone, czyli podstawą i takim resorem. Ten resor to jest to prawidłowa łukowatość stóp, czyli płaskostopie poprzeczne albo podłużne jak się robi, to ten resor zostaje złamany, czyli jest niewłaściwy. Czyli stopa powinna zachować do późnej starości taką swoją właściwą budowę, łukowatość. Dlatego ich masaż, dbanie o tych ich gimnastyka, ruch jest tak ważny. Miał pan jeszcze jakieś pytania odnośnie? Stopa jest jak lustro. W stopach się wszystko odzwierciedla. Ze stopy można czytać. Czytać wszystko o człowieku.
Tak jak z książki.
Tak jak z książki, tylko nie mylić z wróżbami, tylko stopa mówi prawdę. No.
Dziękuję.
Zapraszamy do masażu stóp.